Dobra.
Nie no, Stein.
Hejka naklejka, tu wasza ulubiona tiktokerka. Dzisiaj nagrywamy... Ej, a gdzie jest Dominik? Aha, dobra. Nevermind. Hejka Tulenka, tu wasza ulubiona youtuberka i dzisiaj nagrywamy Minecraft... Oj, Minecraft Bedwars. Y, Po kolei proszę się przywitać ładnie i grzecznie. Aha, słodko.
Siema, to ja.
Dobra, y, no właśnie.
Stanę. <laughs> Stein.
No i czemu wy się nie chcecie przywitać? Ej, nie, dobra, ostatni raz z wami nagrywam. Kurwa, odcinek.
Ja czekałem, aż ktoś kurwa zacznie, nie?
To już kurde zas- zacząłem.
Wiem, ale kurwa ledwo to słyszałem.
Hej, to ja Dominik.
<laughs> Dobra, bardzo pozdrawiamy. Jak widać, mamy handcama z moimi pięknymi paliczkami. I...
Ej, niebieski idzie do nas.
O, no to myślałem, że wygramy i zrobimy szybką rundę, a jednak nie.
Chuja nie wygra. A jednak, wy... A jednak kolejny idzie.
A dobra, wygramy, bo oczywiście jest u nas w składzie taki ktoś jak Luzak, czyli ja.
No jednak nie.
Oczywiście, cześć widzowie.
A, pedał.
Zapomniałem wam powiedzieć o subskrybersach. Zaraz dobijamy piętnaście subskrypcji.
E, niebieski idzie.
Oj, muszę go zabić. Poczekajcie, obowiązki wzywają. No on jest jebnięty na umysł.
Jeszcze żółty!
Kurwa żółta. Oni wszyscy wiedzą, że ja jestem youtuberem po prostu, no nie.
Wszyscy wiedzą, no.
No zgadnijcie, kto jeszcze idzie.
No kurwa niebieska.
E, ja idę rozwalić e, niebieskich, bo oni za bardzo się tutaj panoszą na moich... Jest, ten jeden debil płonie, ja pierdolę.
Kuźwa!
Ej, Luzaczek, co powiesz na to, że może od następnej rundy zaczniemy, co? Nagrywanie.
Nie, czemu?
No dawaj, bo to kurwa był rozpierdol.
No dobra, początek był rozjebany umysłowo trochę.
Czujesz jak debil.
No właśnie, zróbmy to od początku później. Dokończmy tą rundę i zróbmy od początku. Bo ja kiedyś kurwa nagrywałem, jak takie coś raz wrzuciłem, to kurwa...
Mi, mi było, ja tak samo, było mi wstyd.
Yy. No, no, jebany kurwa.
Czemu nie?
Uff. Mam nasycenie za duże, bo...
Nie żeby coś, ale ja cały czas nagrywam.
Spoko.
Stein, wyłącz nagrywanie. Stein, wyłącz
Co?
Wyłącz to, wyłącz to.
nagrywanie.
Czemu?
Nie zgadzam, nie dałem ci tego, jak to się nazywa, kurwa.
Permisji.
Yy, nie, jakby to, ty, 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 permisji ci nie dałem do życia.
Permisję. Co?
O!
I chuj, kurwa.
Pedofilstwa.
Dobra, niebieski, kurwa, psychopato.
No ma U O.
Powołuję się na RODO.
Jara dash A.
Powołuję się na RODO, jak coś.
To cię wyciszę.
<laughs>
No dobra, to nie.
Tiki Clown. To mój klan.
Dobra, to nie. Dobra, idę rozjebać tych niebieskich psychopatów.
No no fame.
Psychopatko jebana, oddaj mi mój dom. No kurwa, co jest nie tak z tym T N T pojebanym? Rozjebany. Hmm.
No to bo jakby był jakiś fajny serwer.
Jebać.
W O. Jara dash A. Rozjebałem.
Żeby tych niebieskich psychopatów rozjebać i tyle.
Co tam rozjebałaś, koleżanko?
O, żeż...
Dominik, co rozjebałaś? Rozjebałeś łoś.
Śpiewam Young Edition.
Jung Udisz?
Rozjebałeś.
Rozjebałem.
Rozjebałoś.
Rozjebałoś? Co rozjebałoś? Ej, Dominik, jakie masz zaimki?
Laga dostałem.
On, ona, ono, czy niczyje? Nijakie znaczy.
On jest mój.
O!
Jebać was, kurwa! Psychopata, zostaw mnie! Nie.
O chuj.
Dobra, wychodzimy z tej gry, bo to są przepocone pizdy. Dobra.
Damy radę.
Dobra, to rozpierdolmy sobie sami beda.
Ja pierdolę, ja już wyszedłem.
Jesteś rozjebany.
Pek, luzak. Cicho, zamknij mordę.
Cicho, ja robię moonwalk.
Mogę, kurwa.
Leowe. Możesz zrobić rejoin.
Nie mogę już, jak już wy, jak sam wyjdziesz, to nie możesz.
A.
O, poszło z gruzem.
Aha, dobra.
Sam z Steinem zostałem.
Dobra, wyjdźcie, wyjdźcie z powrotem.
Ojej, no dobra. A ja dalej to nagrywam.
Kurwa, Stein!
Stein.
Co?
Ten, kurwa.
Bo nasze na ciebie te, tego, Dominika.
No bez kitu. <laughs> Tego nie chcę.
Jakiego Dominika?
No mnie.
Ciebie?
Znów cię będzie prześladował, a ja się dołączę.
Już cię widzę, już cię widzę, już cię widzę.
Przecież to robiliście.
Ha.
Jebany się przyzwyczaił.
Macie mówić tak.
No siemaneczko, ziomeczki z tej strony Stein.
Hejcie, hejcie.
Czekaj, ja kiedyś umiałem kurwa głos Cartmana robić.
Na przykład.
Dobra,
E, co
Dobra, już
kok, kok,
powiedziałeś?
nie chce mi się.
kok.
Za... Ku, kurwa.
Ty pierwszy mówisz, ty pierwszy mówisz.
Dobra, ci, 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 ci.
Ci, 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 ci.
Hej, Katulenka, tu wasza ulubiona youtuberko, tiktokerka. Dzisiaj nagrywamy, znaczy robimy vloga z Makeup Over With Me i... Nie no, żartowałem no, oczywiście. Kto by się był domyślić w stanie, że nie robimy make-upów. Żartowałem oczywiście. Dobra, jest dzisiaj ze mną...
Ekipa.
Tak, ekipa Freeza. Proszę się przywitać po kolei. Ktoś chce zacząć?
Hejo.
No,
Hej.
Już ktoś spadł.
przywitaj się. Ja pierdolę, to, to ten debil.
Ja? Zamknij mordę, kurwo.
Dobra, <laughs> jestem następny.
Nie, nie, dobra, zero hejtu. Chillową rundę sobie robimy. Rozwalamy wszystkie teamy oczywiście, bo ja jestem w tej grze.
Nie kurwa, nie jest.
Niebieski... O!
Zginąłem jako pierwszy, nie?
Dobra, nie było tej rundy.
Ja spadłem jako pierwszy, ty zginąłeś jako pierwszy, a ja drugi.
Kurwa, niebieska jest odjebana. Czerwony mnie jeszcze goni, psychopata. Zostaw mnie, psychopatko jebana. O, czerwonemu robię plecy. Jak jebany inwalida. A kurwa.
Jeden cię goni, ty drugiemu plecy robisz.
Hej, Stein.
Jezu, weź nie strasz.
Dobra. Wygrywamy tą grę jeszcze. Dobra, jednak nie. Pastein. O kurwo. A psik!
Oj, oj.
No!
<laughs> Dance, dance, dance. Dobra, jeszcze raz nagrywamy to. Hej, Katulenka, tu wasza ulubiona tiktokerka. Dzisiaj nagrywamy Minecraft Bedwars. No bo co by innego, kurwa, nagrywać. Jest dzisiaj ze mną.
Gej.
Pedał.
Stein.
Dokładnie.
Bez kitu. Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza, wszystko jest na porządku dziennym.
<laughs>
Tutaj. Dobra, kurwa, chcę się... Kurwa. Chciałabyś, koleżanko. Dobra, jesteśmy pierwsi na M E.
Nice.
Ej, co wy na to, żeby zostawić łóżko i polecieć na czerwonych? Tylko ja muszę wełnę kupić.
Dobra, to ja zostawiam te, ja zostawiam te diaksy, jebie mnie to.
Dobra. Dobra, to obuduj łóżko, Agrest.
Zamknij!
Odpalony jest czerwony.
Ej, to było naprawdę niemiłe.
Vivaldo jest odpalony, on jest odpalony luzak.
Przepraszam, seksiaku.
Kurwa.
Odpal...
E, rzeczywiście! Kurwa, rzeczywiście!
No.
Możemy zagrać w końcu jedną normalną rundę.
Odpalenie się przyzwyczajone.
No właśnie, tak się, kur-, tak się kurwa zastanawiam, czy byśmy mogli, nie?
Nagrywamy to trzeci raz.
Czerwony jest u nas.
Serio?
Co ty nie powiesz?
Kurwo, wypierdalaj. Dobra, rozjebałem mu mordę.
Jeszcze nie... A nie, już myślałem, że jeszcze niebieski jeszcze przykurwi.
Nie.
<laughs> A nie, to było...
Przestałem wierzyć w ludzkość.
<laughs>
Przestałem wierzyć w ludzi.
Co się stało?
Ja tak patrzę, ja tak patrzę z siebie i widzę S, myślę State, a tu kurwa luzek. To jednak Z było.
Eee, nie denerwuj mnie, Agrest, bo zostaniesz zdegradowany do rangi, kurwa, siedem plus. Tak jak Furas ma rangę siedem plus. Pozdrawiam.
Znaczy, on jest odpalony, odpalony jak skurwiel.
Dobra, idę się pobawić z nimi.
Dobra.
Dobra, mam plan. Yy, wykonam go oczywiście nie sam, wręcz z moją ekipą Fritza. Yy, niebieski, no niebieski, kurwa, nie pojebało ci się coś? Wow, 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 wow. E, Bartoszek, kurwa, trzy jeden dwa. <laughs> Halo? Ej, Bartoszek trzy jeden dwa jest odjebany.
Kolejny?
No?
No wtedy trafmy na normalną grę.
Nie trafimy.
Nie, pierdolę.
No w sumie to jest craft play, czego się można spodziewać.
No kurwa, zrzuciłeś mnie, Agrest.
To C S a.
A nie, to Juffy Luffy.
Jaki ja, kurwa?
O ja. Znaczy, znaczy nie dotknę.
Zrzuciłaś mnie, kurwo.
Co?
Zdradziłaś, kurwo, mnie.
Aha, bo oni beda nie mają.
Pod pociąg się podłożę, ale nie przejedzie mnie, bo rozjebie się, kurwa, na innym torze.
Bo blue beda nie mają. Ty z anteny złocisty, po litrówce po czystej.
Złoczystej.
To kurwa akurat motto Dominika, to on to zna na pamięć.
Ja.
Ojejku, Stein, ktoś cię goni. Ej, rozpierdolę im to fireballem, ale się wkurwią. Ty, czerwony, kurwo, pizdo. Czy Stein, kurwa, czerwony cię nie dosięgnął? O kurwa, mnie drugi dosięgnął.
Serio?
O kurwa, i spadłem.
<laughs>
Nie, to tak nie powinno wyglądać. Ogólnie mój, mój handcam jest po prostu pure clear, wszystko widać.
Ta, pewnie...
To nie tak, że jest czarno i widać ledwo ledy, kurwa, tej bloody.
No zajebiście, no to to jest prawdziwy handcam.
To jest stary, prawdziwy vibe.
Prawdziwy handcam, prawdziwy vibe. O, prawie bym go nie zabudował.
Hejka, hejka, to ja. Hejka, tu Lenka.
No żeż...
Dzisiaj robimy test Motoroli. A nie, Motorola to multi chyba.
Ej, dobudowałem się z Putin.
Ona Samsung.
Dobra, to ja spierdalam.
O kurwa, rozjebałem im
No pokaż.
Chodź, chodź.
łóżko.
Chodź.
Ten niebieski się tu pcha.
<laughs> Ale chodź.
Mm.
Chodź z tym.
Ten nie idzie, on cię w piwnicy zamknie.
E, pierdol.
Nie no. Czerwony, czerwona, czerwona. Czerwona psychopatka do nas idzie. A kurwa, Fortnite Battle Pass.
O nie!
Nie wiem go rozsadzić, ale dobra.
Okej, anime.
Fortnite Battle Pass, kurwo.
O hej.
Aha.
Tak można żyć? Aha!
Więcej psychopatek nie było?
No był, zabiłem. A nie, to ty mi zajebałeś fraga.
A, dobra.
Ty, patrzcie, patrzcie teraz na czerwonego, patrzcie teraz na czerwonego.
A,
Patrz tu, patrz tu jaką, jaką przekopę robię. No buduj w górę, kurwa. A dobra, on tu poszedł.
my się do nich przejdziemy.
Tylko że mają deskami zabudowane, a ja kurde...
Ja pierdolę, ja też miałem.
Ja pierdolę, czerwony spadł, serio? Albo dobra, żółci nie mają, albo dobra, żeby do nas nie poszli.
Jak do nas pójdą, to będzie przejebane.
No bo my umrzemy na sto procent.
Nie, serio?
Luzak.
To nie byłem ja, kurwa!
No nie.
Stary, to demon! Jakiś demon we mnie wstąpił.
No. No kurwa, demon hejki tulenki. Zaczęła Samsungiem cię bić. Ja sam zjebałeś.
O kurwa, się nie skapnął, jebany debil. Kurwo, Fortnite Battle Royale? On się chce ze mną na Build Fightie bić, kurwa, on nie wie, kim ja jestem. No kurwa, nawet nie mam co.
To to T N T postawił.
Ja.
No to żeś postawił.
No kurwa, randomowo je postawiłem, stary. Nie stać mnie na okulary, ja nie mam za co żyć, YouTube mi nie płaci.
Nie ma za co.
O.
Dzięki. Jak to ci nie płaci? No ja pier...
No, nie dostaję nic, <laughs> kurwa. Oczywiście w montaż tego filmu, jak zwykle, włożyłem moje aż siedemnaście procent wysiłku.
<laughs>
Bardzo serdecznie pozdrawiam.
Teraz?
Bardzo, siedemnaście procent to bardzo dużo. Nie oczekujcie osiemnastu. Chyba że w ma- <laughs> znaczy co, kurwa?
Bo wtedy to by premiera wyjebało.
Wtedy to byście byli zazdro... zazdrośni. Dobra, nie wypowiem się. O, kurwa, czerwona pizda. A, czerwona psychopatko, wracaj tu. Jest godzina... O, ty kurwo. Ja pierdolę, jebany farciarz. Dobra, jest godzina w pół, prawie w pół do pierwszej, a ja tak się drze, drę. Zaraz moja mama przyjdzie i mi powie, żebym zamknął mordę. Albo mi sklapka da od razu. Ale to spokojnie.
Mi zaraz internet odłączą. I już o tym wiem.
Przeżyję specjalnie dla was. Nie, no nie odłączą mi.
T N T Jumpa robi.
Właśnie wiem, co, bo u nas jest dwóch.
Kurwa, nie zdążyłem, nie mamy beda, nie mamy beda, ja wojduję.
U nas jest dwóch.
Nie!
To żeś zwojdował?
Tak.
U nas jest trzech. Nie żyję. Ogółem?
No Dominik, idź się z nimi bić!
Nie żyję.
Ja też.
Dominik, idź się z nimi bić!
Jednak żyję. Nie wiem jak.
Apteka nad tobą, o, plecy, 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 apteczka.
Nie wiem.
Dobra, tego jak coś to już nie będzie w filmie, bo przegrałem, a ja nie mogę przegrywać. Nie, ta arena nie będzie w filmie.
No zajebiście.
Ty, ale jeszcze ja jestem, nie?
Ja też.
Tak samo.
Ale ja muszę wygrać. Rozumiecie?
To jest...
Ja muszę żyć. Muszę pokazywać, że ja jestem jednak najlepszy w tą grę, no nie? To
My
A my co
róbcie, to ja
to robimy.
robimy?
zapauzuję nagrywanie.
My to najpierw wygrywamy.
Macie hejsta dwójkę jakby co.
Dobra, apteczka, uważaj, plecy masz, dobrze. Dawaj go, Dominik, robisz. Plecy, apteczka, apteczka, apteczka.
Plecy!
Dobra.
Hejka naklejka, to znowu ja. Nagrywam to czwarty czy piąty raz, ale spokojnie. Nagrywam to tylko po to, żeby wam pokazać, że jestem najlepszy w tą grę.
Czwarty raz. Nie martw się.
Nie to co te bez kurwa mózgi, nie umiejące grać tak jak, tak oczywiście dobrze jak ja, ale spokojnie, cii, przedstawię ich.
Tak jak ty.
Przedstawcie się proszę koledzy moi ukochani po kolei. Tutaj mamy jednego.
Widać chyba po niku, nie?
Dobra, Gok, ty pierwszy.
Cii, Stanę YouTube, przedstaw się nam i powiedz, co lubisz robić w życiu.
Jest pedofilem.
Lubię grać.
Lubisz grać. Rozumiem. Następna osoba to będzie z naszego składu Yufipli. Yufipli, przedstaw się nam.
Kuźwa, <laughs> deski kupiłem.
Cicho. Yufipli się przedstawia.
Lubię gejów.
Dobra, czyli mamy fanatyka L G B T Q. Dobrze, szanujemy. O, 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 dobra. No nie no. Nie, no i mamy już podjazd.
O Jezus, rzeczywiście.
Pierdolone.
Czyżby kolejny restarcik?
Kurwa. Żółć ci, kurwa.
Chociaż to drewno się przydało.
Nie mamy beda.
Mamy.
No to dzieci.
Dobra, y, lecimy do żółtych.
Jak mi się to kurwa podoba, jak mi się to kurwa podoba, że każdy się przedstawił, a ja zostałem ominięty i tak w chuj.
Kurwa, ominąłem go. Aha, no. <laughs> No, no bywa. Nie no, serio shiftuję, żeby się bić.
O, nie mam beda.
Tylko poszło.
Ja się chociaż odrodziłem. No, serio?
No kurwa, mówiłem, musimy mieć idealną rundę, nie może nikt z nas zginąć. <laughs> Chyba że tylko ja zostanę, to mogę.
Może ja zacznę, co?
Dobra, hejcia naklejcia, po raz siódmy.
Dobra.
Widzimy się tutaj i zaczynamy się przedstawiać po kolei i szybciutko. Przedstawcie się po kolei.
Ten pedofil. Gok, Gok mój chłopak.
Cześć, tutaj Stein i nagrywam, kurde, ten materiał dwadzieścia jeden minut.
Ja to nagrywam dwadzieścia osiem sekund i się czuję zajebiście, ponieważ jest godzina praktycznie w pół do pierwszej, kurwa debil.
Siema.
Eee, praktycznie w pół do pierwszej i przedstawcie się po, ko po kolei.
No mówiłem Stein.
Najpierw, najpierw Stein był, Stein się przedstawił, teraz Yuffie Play.
To ten domek. Pozdrawiam.
O, ja właśnie spadłem, bo nie mam wełny. Żartowałem oczywiście, nie spadłem. Czerwoni myślą, że są śmieszni, bo się nawzajem trolują, ale nie wiedzą, że jestem za dobry na nich w tą grę. Nie, kurwa, wypierdalać z generatora, ja robię arsenał, kurwa, fireballi. Będę kampił przez piętnaście minut, dobra. Kampienie na generatorze.
Przez piętnaście minut?
Tak, a co?
Ja pierdolę. Luzak.
Co tam?
Jesteście?
Ja pierdolę.
Co? Jak ty bronisz? Luzak.
No kurwa, mówiłem.
Luzak, wy... Luzak, wiesz, że coś stało pod, yy, po raz drugi?
Straciliśmy łóżko?
Nie, zostałem kurwa znowu pominięty.
No bo się nie przypominasz, o ty szmato.
Po chuja się przypomnieć.
Dobra, nie przedstawiłem jeszcze jednej osoby. Agrez, e, apteczka, podłoga. Proszę się przedstaw. Dobra, obroń mnie. Chroń mnie, chroń, chroń mnie.
Dobra, jestem apteczka, yy, uwielbiam golić Steina. To jest moja pasja. O!
Golić?
Koniec tej nawa, okej.
Golić, no, golić Steina, no.
Lubisz go golić? Mm.
No, uwielbiam go golić.
Lubi robić pałę.
Ciekawa pasja. Jak widać, zabiłem czerwonego, ponieważ jestem bardzo dobrym playerem w tą grę.
Bez kitu.
Nie idź sam na nich, idioto.
Hej, misie czerwone.
Dobra, powodzenia.
Idę. Czekam na ciebie.
Dobra, powodzenia.
O ty kurwo. Już idziesz ze mną.
Ja od nich... Dobra, i tak nie, i tak, i tak nie przeżyjemy. Więc... No jesteś upośledzony, kurwa, kolego.
Dobra, chuj, muszę wracać.
A psik!
No!
Ty się jeszcze kurwa wyciszy.
Dobra, jestem, nie mogę po prostu, nie wytrzymam zaraz umysłowo, psychicznie. Wszyscy mnie gnębią.
<coughs>
<laughs>
Mama mi przychodzi do pokoju i mi okno jeszcze zamyka, gdzie mi jest duszno. Ja się uduszę w tym pokoju.